Jeśli jesteś w trakcie rehabilitacji po amputacji albo wspierasz kogoś bliskiego w tym procesie, ten film jest właśnie dla Ciebie. Dziś pokażemy Ci, jak wygląda kolejny etap terapii. Intensywny trening mięśni tułowia, ramion i kończyny zachowanej. Dowiesz się, dlaczego te ćwiczenia są tak ważne, jak je bezpiecznie wykonywać i jak przygotować ciało do nauki chodzenia z protezą. To kluczowy krok na drodze do większej samodzielności i lepszego funkcjonowania na co dzień. Skupiamy się na intensywnym treningu mięśni tułowia, czyli grzbietu i brzucha, a także kończyny zachowanej i ramion. Dlaczego to takie ważne? Bo silne i elastyczne mięśnie nie tylko ułatwiają późniejszą naukę chodzenia, ale też wspierają stabilizację całego ciała. Do ćwiczeń wzmacniających możemy wykorzystać różne przybory, np. lekkie ciężarki, taśmy oporowe, piłki gimnastyczne i wiele innych. Ćwiczenia wykonujemy w różnych pozycjach: leżącej, siedzącej i stojącej. Wszystko zależy od etapu terapii i możliwości pacjenta. Nie zapominamy też o bardzo istotnym elemencie intensywnym treningu kikuta. To właśnie on przygotowuje nasze ciało do późniejszego dopasowania i użytkowania protezy. A skoro mówimy o kikutach, niezwykle ważne jest regularne rozciąganie mięśni w tej okolicy. Wszystkie mięśnie i stawy powinny być systematycznie rozciągane, by utrzymać lub odzyskać pełen zakres ruchu we wszystkich kierunkach. Dlaczego to takie kluczowe? Bo tylko wtedy możliwe będzie prawidłowe chodzenie z protezą i to w możliwie najkrótszym czasie. Oczywiście u każdego pacjenta ten czas może się różnić, ale solidne przygotowanie ciała zawsze daje lepsze efekty. Kolejny bardzo ważny element rehabilitacji to wzmacnianie mięśni strony zachowanej. Taki trening warto rozpocząć jak najszybciej po operacji, najlepiej już następnego dnia. Dzięki temu mięśnie zachowują swoją siłę i elastyczność, a my zmniejszamy ryzyko powstawania przykurczów, zwłaszcza w okolicy kolana i ścięgna Achillesa. Ćwiczenia są proste, ale regularność ma tutaj ogromne znaczenie. W zależności od potrzeb, terapeuta może też dodawać lekki opór, by wzmocnić efekt treningu, oczywiście w sposób bezpieczny i dostosowany do Twoich możliwości. Teraz czas na wzmacnianie mięśni kikuta. Ten etap treningu należy zacząć dopiero po konsultacji z lekarzem prowadzącym. Gdy dostaniemy zielone światło, możemy rozpocząć proste ćwiczenia, na przykład z użyciem zwykłego ręcznika. Owijamy nim uda i rozchylamy nogi na zewnątrz, pokonując opór materiału. W ten sposób wzmacniamy mięśnie po zewnętrznej stronie ud.
Mięśnie przywodzące, czyli te po wewnętrznej stronie uda, możemy ćwiczyć inaczej. Wystarczy poduszka. Leżąc na boku, chwytamy ją udami i równomiernie ściskamy. Ćwiczenie jest proste, ale bardzo skuteczne. No dobrze, przejdźmy teraz do czegoś, co ma ogromny wpływ na późniejsze chodzenie z protezą – mięśnie tułowia. To właśnie one zapewniają nam stabilność, równowagę i płynność ruchu. Co ważne, możemy je wzmacniać już na etapie rehabilitacji bez protezy. Jednym z pierwszych ćwiczeń jest siedzenie na krześle bez oparcia. W tej pozycji poruszaj ramionami w górę i w dół, głęboko oddychając. Dzięki temu wzmacniasz mięśnie, poprawiasz krążenie i zwiększasz pojemność płuc. A jeśli chcesz zaangażować więcej partii mięśni, spróbuj ćwiczenia zwanego mostkiem. Połóż się na plecach, ugnij zachowaną nogę i postaw stopę na podłodze. Ramiona oprzyj swobodnie wzdłuż ciała. Następnie unieś biodra do góry, aż ciało utworzy prostą linię od ramion do kolana. Wytrzymaj kilka sekund i wróć do pozycji wyjściowej. Powtórz kilka razy. To bardzo skuteczne ćwiczenie, nie tylko dla mięśni brzucha i grzbietu, ale też dla pośladków i ud. Pamiętaj, każdy krok, każde ćwiczenie to ważny element na drodze do odzyskania sprawności i samodzielności. Regularny trening, cierpliwość i współpraca z terapeutą naprawdę potrafią zdziałać cuda. Nie zniechęcaj się trudnościami. Postępy przychodzą z czasem, a każdy ma swoje tempo. Najważniejsze, żebyś się nie poddawał i szedł do przodu, krok po kroku. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z ćwiczeniami i poradami. Trzymamy za Ciebie kciuki. Do zobaczenia w kolejnym filmie.